Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Sugerował, to unikać mediów, jeśli już, to oglądać tylko jeden serwis dziennie i bardziej czytać wiadomości na GIS-ie, czyli Główny Inspektorat Sanitarny, i na stronie W H O, jeśli mówicie po angielsku, czyli Wealth, przepraszam, World Health Organization, Światowa Organizacja Zdrowia. Tam znajdziecie dane rzetelne, dane bez pokazywania dramatu i dane, które nie są koloryzowane, żeby utrzymywać was w strachu. To jest pierwszy temat, który jest bardzo ciekawy i pytanie, co było pierwsze, kura czy jajko? Pytanie, czy te media pokazywały nam coś złego, więc to jest ich wina, bo my się do tego przyzwyczailiśmy? Czy też pytanie jest takie, że my oczekujemy tych złych informacji, a media się po prostu do nas dostosowały? Ale to jest już dyskusja filozoficzna, nie mamy na nią czasu. Dru- drugi, tylko króciutko powiem kontekst, to jest teoria Kahnemana, którą bardzo lubię, która mówi o punkcie referencyjnym. Punkt referencyjny to to, od czego się odbijamy. Czyli jeśli ktoś mi mówi, Kuba, bo wiele osób umiera na koronawirusa, to z punktu widzenia tej teorii ja powinienem zadać pytanie, okej, ale w porównaniu do czego? Umiera dużo osób w porównaniu do astmy, umiera dużo osób w porównaniu do zawału serca, umiera dużo osób w porównaniu do czego? I może się okazać, że jak porównamy te słupki koronawirusowe z słupkami innymi, na przykład dotyczącymi stresu, depresji, czy nawet otyłości, to w porównaniu do punktu referencyjnego może się okazać, że na tego koronawirusa mało kto umiera. I choć brzmi to może bardzo brutalnie, może nawet tak trochę bezdusznie, to z punktu widzenia statystyki, kochani widzowie nasi, ci, którzy nas oglądacie, koronawirus jest bardzo mało prawdopodobny i bardzo mało jest prawdopodobne, że ty akurat, drogi widzu, umrzesz. Ktoś to nawet liczył i tam wynika na to, że szanse na to, że umrzesz na koronawirusa są zero przecinek zero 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 cztery. Gdzieś sobie pewnie to odszukacie. Czyli krótko mówiąc, jeśli czegoś się boimy, warto zadać sobie pytanie, w porównaniu do czego się boimy. I trzecia rzecz to liczby. O tym bardzo dużo pisał Cialdini w swojej książce Wywieranie wpływu na ludzi. Zupełnie inaczej, jak słusznie to zdiagnozowałeś, brzmi komunikat. Jest pięć procent szans, że jeśli się zaraziłeś koronawirusem i jesteś powyżej pięćdziesiątego piątego roku życia, że umrzesz. Ale można też ten news sprzedać